No. Zazwyczaj ja nagrywam w domu, a na zewnątrz patrzcie, jaka pogoda. No, nie wiem, kiedy wy to oglądacie, czy będzie jeszcze śnieg, czy nie. Siemanko wszystkim na moim kanale. W dzisiejszym odcinku przygotowaliśmy sobie różny vlog. No i w tym vlogu jako tak sobie siedzieć w krótkim rękawku na dworze, jak wam na początku odcinka pokazywałem zimę u mnie. No ale w tym odcinku opowiem wariant, co ja myślę o tej całej pandemii koronawirusa, bo może jeszcze dam na odcinek, żeby osoby, które są tak bardzo wrażliwe, że za wszystkie ceny wierzą w tego wirusa, to żeby się lepiej nie oglądali tego filmiku. Ja nie mówię, że jest, czy tam coś, nie. Dzięki Bogu, że ja jestem zdrowy, tylko że mam przeziębienia czasami. A co do przeziębień, to też wrócę. No i moja wersja jest taka, że ten wirus istnieje na postaci przeziębienia. Dosłownie. Na początku, jak to wszystko wybuchło, to najpierw ja się zacząłem martwić, że już ja zachoruję, że ja jestem chory albo bezobjawowo, albo coś ze mną będzie, ale tu już później ciągnęło się, ciągnęło i tak już półtora roku to się ciągnie, więc sobie tak pomyślałem, że żadna choroba roku nie trwa. Kto by miał zachorować, zachorował, kto się wyleczył, ten się wyleczył, kto umarł, to umarł.
Kto umrze, to umrze i trudno.
No. I powiem wam taką sytuację, co do mnie miał być do koronawirusa. Powiem wam, miałem we wrześniu, tak, we wrześniu miałem badanie na tego wirusa. Wynik negatywny, czyli nie mam. Tak, super. Ale opowiem wam taką jedną historię, że jak idziecie do lekarza, od razu koronka.
Kawa, żeby nie było. Od razu koronkę. O, moja mama, mianowicie, była przeziębiona i ucho jej przywiało. No i tak leżała dzień, dwa w domu. Poszła do takiej jednej babki, do lekarza. Co wyszło? Niech pani zrobi test na koronawirusa i kwarantanna. No tak, kurwa. Czy to jak już chyba zrobiła test i miała kwarantannę, coś koło tego, nie? <clears throat> No i poszła do lekarza. Lekarz od razu, ani antybiotyk, ani badania słuchowe, czy tam coś, ani jakiś coś wypisał, to od razu, panie, koronawirus, idź pan do domu i tyle. No to dobra. Test testem. Zrobiła test. Wyszedł negatywny. No bo jakby był pozytywny, no to cała moja rodzina by miała pozytywny. Nie? No i tyle. No i to kwarantanna. Tylko taka kwarantanna, że sanepid dzwonił, fakt faktem dzwonił sanepid i coś tam przez telefon powiedział, że pani ma kwarantannę. Później po dwóch, trzech dniach jakiś policjant zadzwonił, też potwierdził, że ma kwarantannę, a tak naprawdę guzik. Tylko namówili, że ma kwarantannę, bo jak ktoś ma kwarantannę, no to jeżdżą koło jego domu i przyjeżdżają pod okno albo tam, żeby się pokazał, że jest w domu, że przestrzega kwarantanny. A tak naprawdę nikt nie pilnował. Nawet jakby mama miała kwarantannę, no chyba że ja bym był zwolniony z kwarantanny, no to ja bym mógł wychodzić, mama już nie. A jak tak, to ja bym musiał siedzieć w domu. No i tak wyszło, że tylko powiedzieli, że masz kwarantanna, tak naprawdę nikt tego nie pilnował. No. Ale na wszelki wypadek siedział 10 dni w domu, żeby nie było.
No. I co jest, mogę wam tutaj powiedzieć. Co do mojej przygody, też o mały włos nie miałem kwarantanny. O mały włos, dlatego, że jedna nauczycielka z mojej szkoły zachorowała niby na tego wirusa. No i miałem mieć kwarantannę, też miał do mnie sanepid dzwonić, nikt do mnie nie dzwonił. Tylko później wychowawca poinformował, że ten wynik nauczycielki pierwszy był negatywny, a pozytywny to przyszedł dopiero późno. No i dzięki Bogu, że ten drugi wynik przyszedł późno, albo ten pierwszy był negatywny, to właśnie mnie kwarantanna ominęła. Jeśli by nie minęło w ciągu tych 10 dni pozytywny, no to już by miało ja kwarantanna, że już po 10 dniach wyszedł pozytywny, no to już ich to guzik obchodzi i nie mam. No i co mogę wam jeszcze powiedzieć? Też miałem styczność, taką przykrą styczność, że z mojej dalszej rodziny osoba zmarła na koronawirusa. No. Bratowa mojego ojca. To jest taka dalsza rodzina. No. Także cóż, jakieś tam przeżycia z tym wirusem miałem, ale no i nie do końca wierzę. I co mogę powiedzieć, że dawno bym źle się czuł, bo w szkole bez masek każdy chodzi, każdy każdego całuje, przytula się i drugiego kocha, a szczególnie to pani pedagog potrafi przyjść pod nos i wąchać, czy alkohol nie pił. A skąd ja mogę wiedzieć, czy ona nie ma wirusa? Jak pani podejrzewa, że ja piję alkohol, no to proszę wzywać policję i alkomat mnie badają, a nie podchodzi jeszcze.
I takie to bude, no. Nie to co w szkole każdą piątkę przybijamy się z przyjaciółką, się przytulamy. Każdy każdemu komuś powie na ucho, no to o czym my tu mówimy? No. To tyle to w temacie, no. Może jeszcze wam nagram moje pamiętliwe daty i co w tych datach się wydarzyło. Także cóż, trzymajcie się ciepło. Nara.